Gry. Muszę łączyć tutaj takie kwadraty jakby. No i patrzcie, połączę i powstaje inny. Mam tutaj drugi dwójkę, więc połączę go. No i powstaje teraz piątka. 2 plus 2 to jest 5. No to w sumie logiczne. I daje 2. No to logika w tej grze jest dobra. Nie? No i jak połączę... No i dalej będę tak w sumie łączyć. Jak połączę... No jedynki się z piątką nie połączy. Trzeba takie same łączyć. Dwójka i dwójka. Tutaj coś jest, jakieś upgrade'y. No to weźmy sobie. I teraz mi będą same dwójki lecieć. No to git jest nawet ta gra. Mam kolejną piątkę. Gdzie ona odleciała? Połączmy ją i powstaje 9. A dlaczego nie 10? Bo 5 plus 5 to 9. Logika. Przecież. No dobra. Zobaczmy, co to jest w ogóle za wieża. Chcę się stać największy na serwerze. Najlepszy. Ale fajna zjeżdżalnia. Lubię takie rzeczy. Pokażę wam topkę. Ranking, ok. No i patrzcie. Jest jakiś, co ma 30. No to i tak nie jest dobry serwer. Ale oczywiście kończymy film, jak będę miał lepszy. Nie wiem, czy w to grać. Graliście kiedyś. Ale ja w parkura jakby co to nie jestem mega dobry. Mogę nagrać jakiś film z parkura. Nie mogę. Wejdźmy może tędy i to oszukajmy. Okej. Widzicie, jakim ja oszustem jestem? Tędy się idzie. O. O. I teraz nie wiem gdzie. Okej, może gdzieś tam mi się uda wskoczyć. No. Dlaczego tam był laser? Gdzie jest w ogóle moja baza? Dobra, może tym będzie szybciej. Będę jeszcze chodził, żeby było jeszcze szybciej. Tutaj jest chyba. Tak, to moja. Może jakieś jajko kupimy. Ile one kosztują? Jakieś diamenty. To jestem bogaty.
O, mam drugą dziewiątkę. Teraz mam 15. 9 plus 9 to 15, logicznie. No, jakby ktoś nie wiedział, to 9 plus 9 to 15, no przecież. Ja mam teraz same piątki, bo 2 plus 2 to 5, no i mi same piątki dało. Okej. Jestem genialnym matematykiem. Okej. 15, nie. 15, 26, nie 30? Po 8. Okej. Widzowie, teraz te piątki połączmy. Piątki już kolejnej nie mam. O, już mam. A to kupię sobie, żeby po dziewiątki same były. Ciekawe, jakie będą liczby po tych 26. Bo ja już tutaj w ogóle nie wiem, jakie będą liczby. Myślałem na początku, że tutaj będzie tak, jak się doda jakąś liczbę do jakiejś liczby, no to wychodzi nam liczba taka, która wychodzi z tego dodawania, nie? A tutaj zamiast takich rzeczy... W ogóle co to? Aha, nie wiem. Okej. Ale połączmy te 26. Nie więcej kop. Co? O, jakie małe! Dlaczego takie małe? Dlaczego takie małe? Patrzcie. 43. 26. Trzeba połączyć jeszcze 9 i 9, żeby powstało nam 15. No i te 15 gdzie połączyć ze sobą. Okej, mamy już 26. Teraz połączymy zaraz te 43. Ciekawe, co nam wtedy powstanie. Pewnie jakiś inny kolor deski. Ej, no nie na głowę. Sorry za to, że mnie na początku było tak cicho słychać. No ja chcę wziąć te 43. No wreszcie. Nowy blok. 69. Daję to już 20. Okej, zrobię cięcie. A zobaczmy na może, jakie jestem w topce.
Okej. Mam 8? Dlaczego 8? Nawet nie wiem, co to jest. 30. 8. Nie wiem, co to jest 8. Ale okej. No to zrobię cięcie i widzimy się, jak będę miał może 100. To pa.